Jest mi przykro, szczerze, szczerze. Z jednej strony jest, bardzo się cieszę, z drugiej strony jest mi przykro.
Nie moja wina, że jest wytrzymały.
Kurwa, eksperci z Chin, ja pierdolę. Oni wszyscy z tej samej szopy, kurwa, wyszli, bez kitu.
Wasze wrażenia i co powiecie o filmie? Wow, ej, niesamowite.
Jakbym takie coś odjebał z Agatą, przysięgam, jakbym takie coś odpierdolił, to jest, ja, jeszcze, ja się wykreślam, nie?
Jakie będą wasze wrażenia i co powiecie o filmie?
Jakbym zaczął tak skakać.
Wow, ej, niesamowite. Ej, zostało tak mało czasu.
Lewituję,
O kurwa, co on robi? Pianka do golenia, kurwa, na patelnię, ty.
O kurwa, to siądzie.
No, to siada jak tylko musi trafić.
Panik z platyną. Paris z platyną, kurwa, patrzcie, no jeden do jeden, ja O kurwa.
Wystarczy. Bardzo się cieszę, że wygrałeś. O kurwa, ile sera tam zapierdolił, ty.
Malowane usta? Niepomalowane. Lubię sobie tak czasem oszukać, że mam większe usta. Mogę, a co? I tak sobie robię. Takie są moje
Jezu, ale słychać, kurwa, słychać jak ona ogólnie współczuje jej, po pierwsze, bo widać, że ona rzeczywiście tym hejtem gdzieś się przejmuje i ona w każdej tej swojej wypowiedzi jakby próbuje tak jakby pokazać, że ma totalny z tym luz, z tymi wypowiedziami, ale słychać, że ona to mówi po to, że coś ją zabolało i, i jakby wiecie, wiecie o co mi chodzi, ni? Że, że wiecie, wiecie o co chodzi, ni? Że ona przecież sobie może, bo ten i tak dalej.
usta, jakbym sobie pomalowała. A
Tu, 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 do, do lewej cypek.
Gruba świnia.
Jasna cholera!
Dwóch.
Amo mi zabrakło, dziękuję, Cypek, uratowałeś mi życie, dziękuję!
Ale współpraca.
Taki jestem bohater.
Nie wiem, kurwa. Tak mnie wkurwia ta jebana gra, kurwa, nie da się nic zrobić. Rozkurwię coś zaraz. Raz dobrze, zaraz kurwa nie mogę nic zrobić w ogóle, no ja pierdolę, no.
Słuchajcie, jest mi przykro, szczerze, szczerze. Z jednej strony jest, bardzo się cieszę, z drugiej strony jest mi przykro, także Dziękujemy za zaproszenie, niesamowite, bardzo dziękujemy, ale szkoda, że wyrzuciliście nas z telewizji. Niestety, bardzo dużo osób czekało, dostałem tysiące wiadomości, bo tu już nie mogę mówić o setkach, a tysiące wiadomości, że ludzie czekali przed telewizorami, żeby obejrzeć Tak to lata na żywo. Niestety nie udało się, mieliśmy grać dwudziesta pierwsza dwadzieścia, zagraliśmy o osiemnastej trzydzieści, nie wiem, w jakiejś przerwie reklamowej czy w czym. Szkoda, bo myślę, był potencjał, ale i tak bardzo dziękujemy bardzo za docenienie naszej twórczości i że mogliśmy wystąpić na tak pięknym wydarzeniu, bo co by nie było, mimo że nie w telewizji, to i tak było to niesamowite przeżycie dla nas. Bardzo dużo ludzi w ogóle przy, przyjechało też na nasz występ i byli trochę za późno i nie zdążyli i pisali, że jechali tylko dla nas. Jest jak jest.
Gdzie on kurwa jest? Ja p***dolę, muszę go odblokować, no nie. Dobra, chodź.
Dzięki za piątkę.
Adios. pięć złotych. Jak powiesz Meli, żebyś ją zafaszerował w papryczkę, to dostaniesz donatę piętnaście złotych.
Co ja ciekawego powiem? Wiesz co, w sumie to tak właśnie dzisiaj zaczęłam grać w Fortnite, znaczy zaczęłam.
Tego nie powiem, stary. A dzięki, stary, dziękuję za donata, nie powiem tego, wiesz?
Jebanko dyman, spytaj się Meli, czy się ze mną urząd morski umówi na kawkę.
Mela, um, umówisz się ze mną na kawę chociaż?
Nie. Tak, umówię, ale nie chciałeś powiedzieć, żebyś mi zafaszerował w papryczkę? Czemu?
<laughs> Nie, też chciałem właśnie powiedzieć, nie?
osiemnaście koła ma stanowisko, ty jesteś pojebany? Ja mam tak, tylko ten jeden monitor dobry. Mam tak, monitor jeden Samsunga od łysego gościa, który od, otworzył mi drzwi na bosaka na Olixie. Pojechałem do niego na chatę. Za stówę monitor. Pamiętam, był łysy, otworzył mi na bosaka. Dał mi ten monitor za sto złotych. Ten kupiłem monitor. To wydałem dużo na niego, bo Marian mi go polecił. Kupiłem go za tysiąc siedemset czy coś takiego. Drugi monitor, BenQ, to jest mega stary monitor, też z dwieście złotych on kosztował. Sprzęt, wszystko od Logitecha za darmo. Komputer. Zainwestowane cztery tysiące złotych około dwóch lat temu, jak nie więcej. Tak, mam trzy monitory, jestem streamerem.
Jest na środek, jest u góry, do góry, na górę, na górę.
Donacie jest. Tu jest.
Ty, za tobą mamo, za tobą, za tobą, lewo, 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 lewo.
Sam jesteś.
Pijesz Pepsi.
Pepsi.
Co? E pijesz Pepsi, halo.
Pepsi, Pepsi.
To czemu trzymasz kole?
Widzisz?
Czemu ubrałeś strym z melą, ubrałeś koszulkę z napisem kocham młode dupczki?
Może już nie będzie mnie tak nic denerwowało, jak ten test.
Kurwa, ała, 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 ała! No nie wytrzymam, no nie wytrzymam! Nie wytrzymam!
Ogólnie inna Chinka, która się nazywa oryginalnie, ona się nazywa, ja chuj się nazywa, też gówno umie, na gówno się, na niczym się nie zna. Ktoś chciał kurczaka, a ona zamówiła kurwa gotowaną wołowinę. Kurwa eksperci z Chin, ja pierdolę. Oni wszyscy z tej samej szopy kurwa wyszli, bez kitu.
Widziałeś to, Goofy? Mam nadzieję, że widziałeś te dodge, jakie odpiłem.
Gerdziu przesyla siedem tysięcy osiem złotych. Dawaj tego szampana, kruszynko ty moja.
Siedem tysięcy! Siedem tysięcy! Ja będę miała chyba kompa najlepszego na świecie. O Jezus Maria!
Idę zajebać dziecko cukierka.
Jak nie? To jak?
No to uniseksów ja nie... Uniseksy zawsze są damskie, rozumiesz? Wyglądam jak ciota jebana. Chcesz mieć chłopaka pedała jebanego? Chuj mi obchodzą martensy jakieś glany, ja nie jestem kurwa... Czy ja podcinam sobie żyły żyletką kurwa, że mam martensy glany jakieś kurwa mieć? O kurwa, ale brama piona! Pum, pum, pum! Su! Dobrze, kup, kupię Kinga te, te buty, będę słuchał Tokio Hotel, się ciął, kurwa, i mówi, że życie nie ma sensu. Git? Pofarbuję sobie włosy, w rzęsy mi pomalujesz. Kurwa, strzelili mi, no.
Powiem ci tak, ja wiem, że może o dziewczyny nie jesteś zazdrosna, ale chyba będziesz o mężczyzn, jak mi będą chcieli, proponowali lot zrobić, jak w tych butach będę.
Patryk! Moim zdaniem one by fajnie by ci pasowały, chyba że znajdziesz inne ładne.
No dobra, pokażę widzom, dobra?
No dobrze, no przecież to widzowie nie wiedzą, jak wyglądają martensy.
Brawo, dobrze w obronie.
Pokaz pokazuję, pokazuję wam widzowie buty, które Kinga mi podesłała, żeby...
Widzowie, co sądzimy, ocenka? Czego? Czego się jecie? Co dobre są, co wy chcecie?
Buty, no buty pedała.
No dobre są.
Buty kurwa pedała. Znaczy, żebyś...
Nie, nawet nie wiem, czy tam jest napisane, że unisex, to są chyba męskie, wpisz doktor Martens.
Nie, nie, poczekaj, bo... O, widzisz, popatrz, totalne kurwa gówno. Bu, to, to dla, a to dla cwe... No nie, nie, ale no... Popatrz, mam wrażenie, że każda dziewczyna swojego, swojego mena kurwa potrafi ubrać.
No ja bym się ubrała, kochanie, to jakbyś się mnie słuchał.
Ty nie, ty byś mnie, właśnie wiesz jakbyś, no i tutaj był przykład, jakbyś mnie ubrała. I bym wyglądał jak c***, kurwa, i by ludzie myśleli, że ty jesteś moją siostrą i mnie ruchają w dupę, kurwa, twoi koledzy. Tak wyglądałbym, jakby ty byś mnie ubrała. Nie wiem, gdzie ty y, szukasz inspiracji, kurwa, modowych, ale zmień, kurwa, stronę, bo ty chcesz ze mnie zrobić ciężkiego cela.
Nie wiem, za głupoty w ogóle.
Jestem cfelem, to prawda, ale kurwa nie ciężkim.
No i tam też no, powychodziło trochę, że aspołeczny i tak dalej, ale najciekawsza historia z tego, tej obserwacji podczas sankcji, miałem tą miesięczną obserwację, to jest taka, jak siedziałem z gościem ogólnie i on do mnie daje mi papiery i mówi tak, przeczytasz mi? A ja mówię, a co ty nie umiesz czytać? A on mówi, no nie każdy wszystko potrafi. A ja mówię, no nie każdy wszystko potrafi, ale czytać by wypadało. Patrzę na to, a tam dwie strony.
Przepraszam, bo bym chciał na to wejść.
Na co?
Na, no, na jakąś ściankę.
To musisz mieć misiek.
Mam opaskę.
Czarną opaskę na tą Tamta jest y, do stu kilogramów.
A na tamtą? A, to się mieszczę.
Tak?
No.
Musisz mieć skarpetki antypoślizgowe.
Kurwa, przykro mi było, jakby babka mi tak powiedziała, kurwa. No ale musi to powiedzieć, no nie? <laughs> Tak? Tak.
Ja Z W.
W konsoli minus tak.
To? Niesamowite to jest. Czekaj. Nie umiem, nie umiem. O! Było! O, nie umiem, nie umiem, nie umiem. Eee, nie umiem tego.
Ale ona nie pójdzie, ja będę ją pilnował, żeby się nie śmiała. Będę u niej na live, a jak będzie się śmiała, to przyjadę i klapsa jej dam. O tak będzie.
A gdzie? Gdzie tego klapsa, Mikrus?
No, będzie. <laughs>
Czy co my tu robimy?
A to tak idziemy i tak za pół sekundy muszę już wstać?
Tak, tak, tak jak zazwyczaj jak mówisz idziemy, to o to chodzi.
Ale ja nie jestem twoim kurwa, y, wiesz, y, pieskiem, że ja ty powiesz idziemy, a ja, ja na równe nogi wstanę. Jak ja będę szybko wstanę, to sobie coś nadszarpnę w plecach. A jak nie w plecach, to sobie coś nadszarpnę w udach. A jak nie w udach, to mi się w głowie zakręci.
Dobrze, że fiuta se nie nadszarpnąłeś przez ostatnie pół roku.
Nie moja wina, że jest wytrzymały.
Ty wywłoko.
Słucham?
Spotkałem przed chwilą kolegę. I wiesz, co mi powiedział? Powiedział, że widział cię, jak się obściskujesz z tym gościem ze sklepu.
Z jakim gościem ze sklepu?
Dobrze wiesz jakim. Nie dość, że się do niczego nie nadajesz. Nie ma z ciebie żadnego pożytku.
Ja p***ole, pajalok.
Kurde, zlagowało cię.
Dobry, co?
No i tam napisałem ogólnie, że ma ich w tak dalej. No i co, wjeżdżają do mnie dwa dni później, ja nawet zapomniałem, że ten list wysyłałem. I wjeżdżają do mnie no, na przeszukanie Antanda. Ja mówię, co jest? Nie? Dwie godziny kipisz celi. Ja mówię, dziwne, dziwne. I zapomniałem o tym liście, nie? I biorą mnie do dyrektora. I dyrektor mi mówi, pan mówi, że pan rządzi kryminałem, a ja zapomniałem o tym liście. Ja mówię, no nie mówiłem tak, ale w sumie tak jest, bo grypsowałem, nie? On mówi, no to dobra, no to tydzień izolatki, nie? A ja mówię, a nie da się więcej, ono to dwa. Ja mówię, no i zajebiście Wisła Sharks. No i wzięli mnie na dwa tygodnie.
No i zajebiście Wisła Sharks.
Żałowałem jak
I skąd wiesz, tutaj mamy iść, dobra. Chodź tu, Juleczka. Ty już masz to, ty, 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 ty łasy.
ja nie broni?
No bo nie, teraz nie będziesz miała przy sobie, bo to jest bezpieczna strefa, bez zombiaków.
A.
Chodź, kochanie, chodź, widzę, że nie wiesz, co się dzieje. Tutaj jesteśmy, obok ciebie. Halo? Misiu? Tutaj. Halo?
Górę?
Nie, tu. Ej, Julcia.
A tu!
<laughs> Co jest?
Dobra.
Gdzie ona pobiegła?
Gdzie wy? Dobra.
Ja jestem załamany.
Co?
Dobrze, dobrze, dobrze. Naciskaj konek. Dół?
Melka, chodź.
To ty musisz iść do Meli.
To ty musisz do mnie iść, no.
A.
O Jezus!
Dobrze, dobrze, więcej, jeszcze jeden. Do lewej powinien być. Masz nejda. W razie flashuj.
Mam, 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 mam. Jakby, jakby, lol.
Dajcie jej.
Ejsik, ejsik.
Ejsik, baby!
To prawda, co mówi szalony reporter, że Wronek już nie jest w Bungie? Tak, to co mówi szalony reporter i TikTok to wszystko prawda, dokładnie. Nie nagrywaliśmy, nie nagrywaliśmy odcinka Wronka z walki, bo założył swój kanał z Amarem i po prostu go wyjechaliśmy, tak? <laughs> A teraz Amar z nami gra, bo Amar też wyjechał Wronka i Wronek został sam z kanałem. Pojebane. Wyślijcie to do szalonego i do tańculi, bo oni w chuj ogarniają.
Co to? Status Legia Warszawa Twitter. trzydziesta piąta minuta i kartka dla chuja. <laughs> Chudża chyba. Wydaje mi się, że to jest Chudż.